36 miast i gmin z całego województwa śląskiego zyska nowe parki, skwery i tereny rekreacyjne. To efekt programu Zielona Przestrzeń realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Ziemi nie dziedziczymy od naszych rodziców, ale pożyczamy ją od naszych dzieci. I ta piękna myśl w tej historycznej sali marmurowej Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach jeszcze mocniej wybrzmiewa poprzez konkurs Zielona Przestrzeń. Trzecią edycję, którą w dniu dzisiejszym symbolicznie podsumowujemy, rozstrzygamy i również dziękujemy samorządom za ich zaangażowanie. Zielona Przestrzeń to przede wszystkim utworzenie miejsc ogólnodostępnych dla naszych mieszkańców i pozwolenie, aby te piękne przestrzenie w okowach przyrody mogły służyć nam wszystkim, czyli mieszkańcom województwa śląskiego.
Ja chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie pogratulować i pomysłów, i dobrze napisanych wniosków, bo wiemy, że konkurencja w tym działaniu była bardzo duża. Chciałem podziękować Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska, panu prezesowi Mateuszowi Pindlowi, pani prezes, całej załodze, bo to bardzo duża praca, żeby zorganizować, przejrzeć te, ocenić i ostatecznie wybrać te najlepsze, ale dzięki temu nasze zielone przestrzenie w województwie śląskim się rozwijają. My jako samorząd województwa śląskiego organizujemy wiele konkursów, organizujemy również nabory wniosków ze środków europejskich, tak abyśmy się jak najbardziej w tej zielonej strefie również rozwijali. Gratuluję wszystkim, którzy będą realizować w przyszłym roku zielone przestrzenie. Kibicujemy, żeby Wam jak najsprawniej te inwestycje, żeby się zrealizowały.
Zarząd funduszu przeznaczył na dofinansowanie nowych inwestycji ponad 7 milionów złotych. Łącznie w trzech edycjach programu Zielona Przestrzeń to już blisko 20 milionów złotych wsparcia dla śląskich samorządów.
Jak tutaj pięknie było na prezentacji podsumowane, przez trzy edycje to już 20 milionów wsparcia, które Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach udzielił najaktywniejszym samorządom z naszego terenu.
To również 102 piękne projekty, które powstały lub powstaną dzięki naszemu wsparciu, ale to również kilkadziesiąt hektarów zielonych przestrzeni dedykowanym naszym mieszkańcom, a co za tym idąc pozwala na takie piękne, zielone płuco województwa śląskiego. Pozwólcie, że w tym miejscu pokłonię się i podziękuję wszystkim samorządowcom, samorządom, które z odwagą, inspiracją, ale też takim pięknym przesłaniem corocznie ubiegają się o dofinansowanie w ramach środków, które udostępnia Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Wspólnie z moją zastępczynią, panią Iwoną Gejdel-Targosz, jak mamy do decyzji te projekty, no i oczywiście nie wszystkie ze względu na ilość przeznaczanych środków mogą zostać objęte dofinansowaniem, zastanowić się, co zrobić, żeby jak najwięcej tych projektów mogło powstawać i jak najwięcej naszych mieszkańców, mieszkańców naszych małych ojczyzn mogło z nich korzystać. I w tym miejscu chciałbym i podziękować, ale też do przodu troszeczkę ogłosić, że będzie czwarta edycja Zielonej Przestrzeni w 2026 roku. Już dzisiaj zapraszam Państwa do czwartej edycji na przełomie drugiego, trzeciego kwartału 2026 roku będzie ogłoszony nabór wniosków. Zapraszam, aby nasze województwo dalej piękniało.
W sali marmurowej Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego uroczyście podsumowano tegoroczną edycję projektu. Samorządowcy odebrali symboliczne dyplomy i umowy dofinansowania. Wyjątkowa zielona przestrzeń powstanie m.in. w centrum Tychów.
To jest wspaniały teren, bo to jest teren przy nowo wyremontowanym teatrze u nas, więc to będzie też miejsce takiego spoczynku, miejsce oczekiwania na jakąś sztukę, no i przede wszystkim taka oaza dla mieszkańców w tym ruchliwym trochę u nas mieście. Będzie również fortepian miejski tam przeniesiony, więc będzie można się latem relaksować przy muzyce. Zawsze jako miasto mamy już swoje takie plany wieloletnie, bym powiedziała, do realizacji, a akurat ta przestrzeń wymagała takiej rewitalizacji, przebudowy, bo najwięcej o nią pytali mieszkańcy.
Nowe zielone przestrzenie to miejsca wypoczynku, rekreacji i integracji mieszkańców. Pojawią się tam alejki spacerowe, strefy relaksu, mała architektura i nowe nasadzenia drzew. Wszystko po to, by mieszkańcy mogli złapać oddech wśród zieleni.
Wszyscy wiemy, jak ważne dla naszego dobrostanu, dla naszego zdrowia psychicznego są zielone miejsca, w których możemy spędzać wolny czas i regenerować swoje siły. Dlatego bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy wspólnie uczestniczyć w tym wyjątkowym konkursie i zapraszamy samorządowców do uczestniczenia w tym przedsięwzięciu, a mieszkańców do korzystania właśnie z tych zielonych miejsc.
Dzisiaj rozwiewamy też mity o tym, jaki Śląsk jest brzydki, nie jest zielony podobno. Nic bardziej błędnego.
Ta zielona przestrzeń, taki konkurs, jak widzimy dzisiaj, przyczynia się do tego, do zmiany wizerunku. Ja jako radny sejmiku chciałem podziękować w imieniu mieszkańców za takie wspaniałe inicjatywy.
Eksperci nie ukrywają, że zielone przestrzenie, w tym lasy, doskonale wpływają na nasze zdrowie.
Już 15 minut działa tak, że obniża nam poziom kortyzolu, a zatem mimowolnie uspokaja nam się organizm, nawet jeśli tego nie odczuwamy. Poprawia się jakość snu, reguluje się ciśnienie. To jest niesamowite, że jeżeli mamy za wysokie bądź za niskie, las jest takim terapeutą, że wyreguluje nam to ciśnienie. I to, co jest dla mnie szczególnie ważne jako artystki, ale też dla każdego człowieka, badania udowodniły, że dwugodzinna kąpiel leśna potrafi poprawić naszą zdolność rozwiązywania problemów i naszą kreatywność o 50%. To jest naprawdę bardzo dużo, że wchodzimy do lasu z jakimiś dylematami, z przebodźcowanym umysłem, a wychodzimy spokojni, zrelaksowani i z rozwiązaniami.
Zielona przestrzeń to również ogrody edukacyjne i plenerowe siłownie. Miejsca, które nie tylko poprawiają jakość życia, ale też uczą kontaktu z naturą i promują zdrowy, ekologiczny styl życia.
To nie tylko inwestycja w przyszłość, te piękne zielone przestrzenie, które mieliśmy okazję zobaczyć, ale to również miejsca spotkań, miejsca integracji, miejsca zabawy, to edukacja ekologiczna dla najmłodszych, ale również piękne, komfortowe miejsca spędzania codzienności dla dorosłych i najstarszych mieszkańców naszego województwa. I w tym miejscu wam, samorządowcom, wójtom, burmistrzom, prezydentom, starostom, kłaniam się nisko, dziękuję za tą odwagę, dziękuję za wasze zaangażowanie i za te piękne pomysły, które do nas składacie.
W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele władz funduszu, samorządowcy oraz parlamentarzyści z regionu. Program będzie kontynuowany, zapowiada fundusz. Program Czyste Powietrze realizowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ma ogromny wpływ na poprawę jakości powietrza w województwie śląskim. Dzięki niemu kolejne domy i budynki są modernizowane, a mieszkańcy coraz chętniej inwestują w ekologiczne źródła ciepła.
Obecnie, gdybyśmy mieli podsumować nową odsłonę programu Czyste Powietrze, to na cały czas się rozpędza, mówiąc kolokwialnie, bo program nie został wstrzymany, bo jak wiemy, podczas okresu, gdzie była prowadzona modernizacja tego programu, my cały czas realizowaliśmy, wypłacaliśmy środki, prowadziliśmy również kontrolę zadań. Obecnie on się ustabilizował na takim poziomie dla nas około 150-200 wniosków tygodniowo. Oczywiście wypłacamy znacząco więcej. Gdybym miał podsumować od początku programu Czyste Powietrze, czyli od 2018 roku, wypłaciliśmy już jako to Katowicki Fundusz ponad 2 miliardy złotych. A Od momentu, kiedy ja pełnię funkcję prezesa i jako nowy zarząd funduszu, to już ponad 700 milionów złotych, więc lata 224, 225. To pokazuje dynamikę, to pokazuje właśnie, w którym kierunku zmierzamy i na pewno 2026 rok nie zwolnimy, tylko jeszcze bardziej będziemy chcieli właśnie realizować ten program, bo jak on jest ważny, nie muszę nikogo przekonywać. Chcemy wyjść przede wszystkim też na zewnątrz do beneficjentów, bo wokół programu powstało wiele różnych informacji, wielokrotnie nieprawdziwych, więc chcemy wyjść do każdej gminy, do mieszkańca. Nie boimy się nikogo, bo przede wszystkim nie mamy czego. Realizujemy wspaniały program pod kątem likwidacji kopciuchów, mówiąc potocznie, pod kątem efektywności energetycznej, więc na pewno będziemy z naszymi mieszkańcami, ale również z naszymi partnerami, samorządami, bo chcemy właśnie ten program realizować nie jako wojewódzki fundusz, nie jako narodowy fundusz, który jest autorem programu, ale wspólnie z samorządami, bo tylko to słowo współpraca, tylko dzięki współpracy możemy osiągnąć zamierzony efekt, a więc likwidację tych nieefektywnych źródeł ciepła.
Z programu korzysta coraz więcej samorządów. Miasta, którym zależy na zdrowiu mieszkańców, aktywnie wspierają wymianę starych pieców i promują odnawialne źródła energii. Efekty widać nie tylko w statystykach, ale i w codziennym życiu mieszkańców.
Dzisiaj mieliśmy posiedzenie zarządu, już 95 samorządów gminnych na 167 pełni rolę operatorów. Z deklaracji, które nam złożono, mamy około 107, więc to jest taka perspektywa najbliższych tygodni. Jesteśmy po spotkaniu ze Śląskim Związkiem Gmin i Powiatów, z przewodniczącym Śląskiego Związku, z prezydentem Rybnika Piotrem Kuczerą. Uczestniczył w tym spotkaniu burmistrz Pszyny Dariusz Skrobol, uczestniczył burmistrz Czechowic-Dziedzic pan Marian Błahut. Bardzo dobre spotkanie. Już dzisiaj Państwa bardzo serdecznie zapraszam. 21 stycznia odbędzie się spotkanie właśnie z samorządami pod kątem realizacji programu Czyste Powietrze, pod kątem operatorstwa, jaka to jest ważna rola nie tylko dla gmin, ale dla nas również dla funduszu, a przede wszystkim dla beneficjentów, bo to im pomagamy i to oni są dla nas najważniejsi. Przykład Rybnika tutaj pokazuje, jak konsekwentnie, ale też codziennie można realizować właśnie kwestie związane z wymianą nieefektywnych źródeł ciepła, kwestie związane z likwidacją kopciuchów, a co za tym idzie też efektywnością energetyczną. My nie zatrzymujemy się, bo poza programem Czyste Powietrze, który jest ogólnopolski i dedykowany osobom i też gospodarstwom jednorodzinnym, my mamy również swoje programy skierowane do spółdzielni mieszkaniowych, do wspólnot mieszkaniowych. Obecnie również jest prowadzona, można powiedzieć, modernizacja programu Moje Ciepło. To też będzie dedykowane, będzie kolejne otwarcie w nowym roku. Szczegóły zdradzę już niedługo, natomiast to pokazuje, jak mozolną, ciężką pracą, ale jednak krok po kroku możemy dojść do czystszego powietrza, a jak popatrzymy na wykresy, jeżeli chodzi o emisję tych właśnie gazów cieplarnianych, emisję pyłów, jest coraz lepiej. Oczywiście do ideału nam jeszcze troszkę brakuje, jednak jesteśmy zdeterminowani, żeby tą drogą cały czas podążać bez względu na różnego rodzaju, że tak powiem, przypadki, które się nam po drodze trafiają.
W Rudzie Śląskiej, podobnie jak w innych śląskich miastach, mieszkańcy masowo wymieniają stare kopciuchy na nowoczesne piece.
Coraz więcej punktów pojawia się też na mapie monitoringu powietrza. Czujniki pomagają na bieżąco ocenić, czym oddychają mieszkańcy.
Aktualnie mamy zamontowanych 18 czujników. Są dostępne na stronie internetowej miasta, jest odnośnik jakość powietrza, tam można wejść, wyświetlają się w postaci buziek różnokolorowych i po naciśnięciu na dany czujnik jest bezpośredni odczyt podawany. Dodatkowo jeszcze w ramach też projektu LIFE na niektórych obiektach szkolnych, przedszkolnych zostały zamontowane takie czujniki z wyświetlaczem zewnętrznym, gdzie pokazywana jest jakość powietrza i jest wyświetlacz w postaci takiej dużej kropki, który w zależności od stanu jakości powietrza pokazuje kolorem. Więc można powiedzieć, że w mieście spokojnie można sprawdzić jakość powietrza, także głównie jest to nakierowane też na obiektach sportowych. Mamy i na Burloch Arenie, i na stadionie lekkoatletycznym, że tam, gdzie ludzie biegają, no to mogą sobie sprawdzić, czy w ten dzień warto pobiegać, czy jednak sobie dać chwilę spokoju i odczekać 2-3 dni. Patrząc na to, cofając się tak, nie wiem, 10-15 lat, no to cały czas idziemy do przodu w tym zakresie, bo po pierwsze większość starych kopciuchów już się rozleciała i ludzie muszą wymieniać na nowocześniejsze kotły. Od kilku lat też rozwijana jest sieć ciepłownicza w mieście, dzięki temu mamy więcej budynków podpiętych do sieci, co relatywnie wpływa bardzo dobrze na jakość powietrza. Zresztą obserwując czujniki, które też mamy zamontowane już kilka lat, to co roku jest lepiej. Więc jak jeszcze parę lat temu można powiedzieć, że w takie dni to praktycznie każdy czujnik świecił się na czerwono, teraz, czy nawet na bordowo, to teraz już takiej tragedii nie ma. I działania te jak dalej będziemy podejmować, gdzie będą wymieniane kopciuchy, będą ludzie, nowe budynki już są też wyposażone od razu w ogrzewanie ekologiczne, najczęściej są to pompy ciepła, czy jakieś ogrzewania elektryczne, czy nawet jak ktoś jeszcze się zdecyduje na kocioł na paliwo stałe, to to są już kotły piątej klasy i ta emisja też jest dużo niższa niż w przypadku starego kopciucha, gdzie ludzie dodatkowo mogli każdy rodzaj produktu przez niego przeciągnąć.
Świat wokół nas się zmienia. Zmieniają się też warunki klimatyczne, które odczuwamy z każdym rokiem. Naukowcy nie mają wątpliwości. Europa Środkowa to jeden z regionów na Ziemi, gdzie klimat ociepla się najszybciej.
Zaledwie 10 lat temu odbyła się konferencja paryska, gdzie zadeklarowano, że będziemy walczyć, żeby tej granicy 1,5 stopnia globalnie będziemy walczyć, żeby tej granicy 1,5 stopnia nie przekroczyć i widzimy, że to się już stało. Oczywiście na podstawie jednego roku my klimatycznie nie wyciągamy jeszcze średniej, natomiast wszelkie modele i dane pokazują, że w zasadzie w ciągu następnych kilku lat te 1,5 stopnia będzie nam się powtarzało i będziemy już mogli mówić o tym, że tak przekroczyliśmy granicę 1,5 stopnia ocieplenia względem epoki przedindustrialnej. I widzimy, że te 1,5 stopnia to nie jest granica, która jest dla nas bezpieczna, zdrowa i gwarantująca nam stabilność właśnie taką ekonomiczną, społeczną i zdrowotną.
Cały czas jako świat, miejmy nadzieję, walczymy o to, żeby nie przekroczyć 2 stopni ocieplenia, ale jeszcze raz chcę podkreślić, że te 1,5 stopnia to już jest świat mniej bezpieczny w wielu wymiarach niż był.
COP30, negocjacje klimatyczne, oczywiście są jakąś platformą współpracy międzynarodowej, kiedy w imię dobra wspólnego, długoterminowego narody świata umawiają się na pewne działania, chociaż one mogą być dla nich niewygodne. Więc to jest jedna z platform, które powodują, że ta transformacja nabiera tempa. Głównym czynnikiem obecnie jest to, że bezemisyjne źródła energii, takie jak wiatr i słońce, stały się najtańszymi źródłami energii na świecie. Więc one rozwijają się tak szybko, że to tempo wzrostu, ile energii produkujemy z tych bezemisyjnych źródeł, jest większe niż tempo wzrostu zapotrzebowania na energię na świecie. To oznacza, że paliwa kopalne osiągają swój szczyt wykorzystania i w kolejnych latach, w miarę będziemy dać coraz więcej czystych, tanich źródeł energii, udział paliw kopalnych i emisje z tym związane będą maleć. I swoją drogą te technologie rozwijają się między innymi dlatego, że są te szczyty klimatyczne, że narody świata deklarują i podejmują pewne działania, żeby emisje jednak redukować, więc pojawiają się biznesy, które stwierdzają, dobra, dostarczymy źródeł energii, które będą bezemisyjne i docelowo tańsze i będziemy je sprzedawać. Tak jak Chiny na przykład podjęły decyzję, tak? Świat będzie miał kierunek na odchodzenie od paliw kopalnych, nie tylko ze względów klimatycznych, ale bezpieczeństwa energetycznego, geopolitycznego i tak dalej. Więc my rozwijamy produkcję fotowoltaiki, baterii, samochodów elektrycznych.
Eksperci i ekolodzy podkreślają, że sama technologia to za mało. Wciąż potrzebna jest edukacja, uświadamianie i konsekwentna walka z fake newsami dotyczącymi ochrony środowiska, które krążą w mediach społecznościowych.
Jeżeli ktoś myśli, że efekt cieplarniany to lipa, to zapraszam do pierwszego podręcznika fizyki, bo efekt cieplarniany jest normalnym zjawiskiem fizycznym znanym od setek lat. Natomiast na pewno to jest tak, że im więcej jest informacji, tym mniejsza powinna być dezinformacja. My w tej chwili walkę z dezinformacją przegrywamy. Badania mówią o tym, że dezinformacja szerzy się 6 razy szybciej niż informacja. Jest atrakcyjniejsza, jest prostsza, banalizuje pewne problemy. Natomiast jedyną skuteczną walką z dezinformacją jest szerzenie rzetelnej informacji i myślę, że takie kongresy jak te służą też temu, żeby rzetelną informację szerzyć i uwrażliwiać nas. Jeżeli widzimy niepokojące treści, inne treści, powinniśmy być ostrożni i zastanawiać się, z czego one wynikają, czy to jest na pewno rzetelne źródło.
My jesteśmy już starsi ludzie i pamiętamy, że w zimie był śnieg. I to było normalne. Teraz w zimie nie ma śniegu. Czy Państwo uważacie, że to jest normalne? Ja już nie mówię o innych sprawach, bo jest ich bardzo dużo. To, że w Polsce mamy suszę, mamy po prostu suszę, to są fakty. Jest bardzo duża różnica między klimatem a pogodą. A bardzo często mylimy te dwie rzeczy. Pogoda jest zmienna, różna, natomiast klimat to jest sprawa, która dotyczy całego globu. I to są gigantyczne różnice. Natomiast na pewno wszyscy zauważamy, czy się z tym zgadzamy, czy się z tym nie zgadzamy. Zresztą bardzo się dziwię, że możemy się z tym nie zgadzać, skoro <laughs> widzimy, że to nas dotyczy bezpośrednio. To powinniśmy o tym pamiętać. I jeżeli usłyszymy gdzieś od kogoś, że nie ma zmian klimatu, to ja bym zawsze proponował, zapytajcie, a gdzie jest woda i gdzie jest śnieg, które były przez tysiące lat. To się naprawdę bardzo zmienia i oby, oby nie zmieniało się.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach udzielił spółce Tauron Ciepło pożyczki na budowę w elektrociepłowni Bielsko-Biała farmy fotowoltaicznej.
Mieliśmy dzisiaj zaszczyt z przedstawicielami zarządu Tauron Ciepło Spółka z o.o. podpisać umowę o wartości 10 milionów złotych. To jest pożyczka, którą Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach udziela na realizację inwestycji polegającej na zabudowie instalacji fotowoltaicznej na terenie elektrociepłowni Bielsko-Biała EC1, południe województwa śląskiego i co najważniejsze, jeżeli chodzi o wielkość tej instalacji, to 3,5 megawata. Efekt ekologiczny, który zostanie osiągnięty, to przede wszystkim czystsze powietrze. Żeby zobrazować Państwu likwidację emisji zanieczyszczeń pyłowo-gazowych, to tak gdybyśmy spalili około 1100 ton węgla w piecu. Jeszcze żeby bardziej to zobrazować, to jest około 22 wagony 50-tonowe, więc tu widać, jak właśnie jest ważna ta inwestycja, ale to nie tylko efekt ekologiczny, efekt ekonomiczny dla Taurona to przede wszystkim oszczędność 1 600 000 złotych właśnie poprzez tą produkcję z paneli fotowoltaicznych. Zasilą około 1000 domów jednorodzinnych w prąd lub też 2000 mieszkań. Bardzo ważna inwestycja z punktu inwestycji w odnawialne źródła energii. Gratuluję Tauronowi Ciepło podjęcia tej inwestycji. Cieszę się, że jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach możemy właśnie takie inicjatywy wspierać. Ale dla całego województwa to jest też przykład, że nie ma znaczenia, skąd jesteśmy, ważne są nasze pomysły, czy to jest południe, czy północ, wschód, zachód. Wspieramy jako Fundusz Katowicki wszelkiego rodzaju inwestycje proekologiczne, czy to jest transformacja energetyczna, czy to jest adaptacja do zmian klimatu, czy zapobieganie poważnym awariom środowiskowym, czy najważniejsza, może jedna z ważniejszych, a można powiedzieć nawet najważniejsza edukacja ekologiczna, szczególnie młodego pokolenia. Wspieraliśmy, wspieramy i będziemy wspierać jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zarówno w 2025 roku, jak i w 2026 i kolejnych. Dla wszystkich mieszkańców naszego województwa najważniejsza jest cena za energię, więc też poszukują środków, żeby zdywersyfikować te dochody, a co za tym idzie, można, żeby przeznaczyć na odnawialne źródła energii. Jak wiemy, energia słoneczna poprzez panele fotowoltaiczne jest tutaj bardzo ważnym zasileniem miksu energetycznego, więc my jako fundusz chętnie wspieramy, mamy na to środki przeznaczone. Dzisiaj 10 milionów złotych w postaci pożyczki, ale mamy również swoje programy, o których na pewno Państwo informujecie na terenie województwa, beneficjentów, samorządy, wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie mieszkaniowe, przedsiębiorców. Jest to dla nas bardzo ważne. Ten rok w ogóle, można powiedzieć, 25, to Gdybyśmy mieli go podsumować, to jednym wielkim słowem: współpraca. I za Państwa pośrednictwem chciałbym wszystkim beneficjentom, którzy z nami współpracują, serdecznie podziękować za to, co dotychczas udało się nam wspólnie zrobić na rzecz poprawy środowiska na terenie województwa śląskiego, a że tak, żeby na przyszłość troszeczkę to, co najlepsze dopiero przed nami.
Tauron Ciepło działał, działa i będzie działać ekologicznie. Cała strategia grupy Tauron i między innymi strategia na ciepłownictwo w grupie Tauron to jest przede wszystkim są przede wszystkim inwestycje w źródła niskoemisyjne i transformacja ciepłownictwa, którą zamierzamy przeprowadzić do 2030 roku, jest równie ważna i ta inwestycja, którą zamierzamy zrealizować <clears throat> w Bielsku-Białej przy naszej elektrociepłowni, jedna z nielicznych w Polsce, ponieważ chcemy wykorzystać farmę fotowoltaiczną do współpracy z blokami energetycznymi, jest bardzo ważna i wpisuje się również w strategię transformacji ciepłownictwa w grupie Tauron. To jest bardzo ciekawa inwestycja, ponieważ jedna z pierwszych w naszym kraju, która zepnie, można powiedzieć, produkcję OZE, czyli energetykę opartą na OZE z energetyką konwencjonalną. Polega to na tym, że na terenach, w których mieliśmy starą elektrociepłownię, która kilka lat temu została wyburzona, budujemy farmę fotowoltaiczną 3,5 MW pików, która <clears throat> będzie pracowała na potrzeby własne elektrociepłowni węglowej, która została zainstalowana kilka lat temu właśnie w tych samych okolicach. To jest bardzo ważne, ponieważ cała ta inwestycja jest pewną częścią szerszego projektu, który polega na tym, że chcemy wykorzystać energię elektryczną z OZE do produkcji ciepła. O tym się bardzo dużo mówi, czyli technologia Power to Heat. Mamy, proszę Państwa, w Bielsku akumulator ciepła 20 tysięcy metrów sześciennych pojemności, który został wybudowany w 2013 roku razem z blokiem węglowym. Też trzeba powiedzieć, że to jest najbardziej efektywny blok energetyczny węglowy w Polsce, który funkcjonuje, <clears throat> ponieważ ma jedną z najlepszych sprawności. I teraz obok budujemy farmę fotowoltaiczną, która będzie pracowała na potrzeby własne tego bloku. Ostatnim elementem będzie technologia Power to Heat, czyli krótko mówiąc chcemy wykorzystać farmę również do produkcji ciepłej wody użytkowej właśnie w tej technologii. Dzisiaj, w okresie letnim, kiedy blok energetyczny stoi w rezerwie, ponieważ blok jest tak skonstruowany, że tylko pracuje w sezonie grzewczym, latem produkujemy ciepło z gazu. Niedługo to się zmieni. Ta farma plus element jeszcze jeden układanki Power to Heat spowoduje, że w przyszłości będziemy produkować ciepłą wodę użytkową z wykorzystaniem energii elektrycznej poza sezonem grzewczym energii, która jest szeroko dostępna i coraz bardziej będzie dostępna w naszym krajowym systemie elektroenergetycznym, a to oznacza przede wszystkim dużo więcej energii zielonej, zazielenia ciepłownictwa, ale ja liczę, że również skorzystają nasi klienci. Ta inwestycja <clears throat> musi się skończyć w ciągu 2-3 lat i my to zrealizujemy. Jesteśmy w tej projektowaniu, mamy podpisaną umowę na dofinansowanie, z czego się bardzo cieszę. Mamy wybranego projektanta, wybranego dostawcę technologii, więc to wszystko działa, tak? I tutaj już żadnego zagrożenia nie ma. Natomiast cała transformacja Tauron Ciepło w kierunku źródeł niskoemisyjnych planujemy, żeby się skończyła w 2030 roku. Ważne jest, żeby dywersyfikować dostawy ciepła, żebyśmy wykorzystywali różne technologie, nie skupiali się tylko na jednej.
To, co dzisiaj robimy tutaj w Bielsku, to, co będziemy robić w przyszłości w innych lokalizacjach, to, proszę Państwa, bardzo dobrze wpisze się w transformację, bo w strategii naszej chcemy wydać ponad 3,5 miliarda na inwestycje niskoemisyjne, więc po drodze mamy tutaj Bielsk, ale w Czechowicach silniki kogeneracyjne, idąc dalej Katowice, transformacja, Łagisza, Olkusz, Zawiercie, Kamienna Góra, Tychy, to wszystko dzisiaj składa się w jedną całość, bo oprócz źródeł modernizujemy również sieci, więc <clears throat> zakładamy, że w przyszłości, w ciągu kilku lat do 2030 roku w tamtym rejonie będziemy wychodzić z energetyki węglowej, będziemy pracować tylko na źródłach niskoemisyjnych lub zeroemisyjnych. Dzisiaj nasi klienci nie zapłacą za ciepło z OZE, jeżeli będzie bardzo drogie, jeżeli będzie drogie, więc my to robimy wszystko, żeby te ceny były akceptowalne społecznie. My liczymy na to, że ta inwestycja pozwoli obniżyć rachunki za ciepło.